Witam, pozdrawiam. Smażę sobie jajecznicę w lesie. Trzeba troszkę przemieszać. Nóż Mora dwa tysiące. Noszę na szyi. To jest manierka U S Army. Zasobnik desantowca. No już niedługo będzie można jeść. Szpek. Tak się prezentuje płomień. Buty to Bundeswehry dwa tysiące pięć zmieniłem z H X-ów Nepal Pro na te akurat. Ostatnio co byłem w lesie, były niezłe bagna. Dobra, to jeszcze troszkę przemieszam, żeby to się trzymało. Płomień idzie doskonały. Spodnie to Multicam Monowski sto siedem I W S. Bardzo praktyczne, dużo kieszeni. Jeszcze tutaj są na łydkach. I pozdrawiam serdecznie. A zresztą jeszcze pokażę, jak się okolica prezentuje. Cisza, spokój. Ptaszki ćwierkają. Leśna muzyka jest. To, co lubię najbardziej. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.